Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji tego, co się dzieje na rynku Bitcoina. Pamiętajcie proszę, nie są to ani porady, ani też rekomendacje inwestycyjne. Dzisiejsza aktualizacja będzie bardzo na spokojnie, może też być dość krótka, ale po prostu chcę ją nagrać, opublikować, bo uważam, że jest dość ważny moment na rynku, a po prostu czuję się, tak ładnie mówiąc, no, nie za dobrze. Stąd, stąd dzisiaj, moi drodzy, będzie taka krótsza aktualizacja, ale jest, więc startujmy. Kochani, ruszamy. E, ogółem tak, jak wiecie, działamy wspólnie z, działamy wspólnie z Dominikiem. Dominik ostatnio udostępnił tutaj możliwość wsparcia Oliwki, jeżeli chodzi, moi drodzy, o operację małżowiny usznej i przewodu słuchowego w Stanach. Zebrali już naprawdę kawał, kawał środków. Stąd, moi drodzy, pod tym filmem będzie też link właśnie do zbiórki dla Oliwki. Jeżeli macie taką ochotę, to ja was po prostu serdecznie do tego zapraszam. Nawet wiecie, tysiąc osób wesprze po dziesięć złotych, to już jest dziesięć tysięcy złotych, więc jednostka sama raczej nic nie, nie zmieni, ale po to, po to zawsze ludzie gdzieś łączyli się w, wiecie, w grupy, dawali sobie radę, wspierali się, żeby właśnie też pomagać po prostu innym, bo wtedy kilkaset, kilka tysięcy jednostek ma ogromną, ogromną siłę. Stąd link jest pod tym filmem. Pomagajmy, bo sami kiedyś możemy tego po prostu potrzebować. Oby nie, ale warto się gdzieś tym dobrem, moi drodzy, dzielić. Dobra, idziemy dalej. I teraz tak, jeżeli chodzi o długi termin, o to, co się dzieje ogólnie na rynku. Tak wiecie, moi drodzy, S and P jest to rynek, który od lat respektuje cykliczność Bennera. Jest to cykliczność, która pokazuje, że tak naprawdę w pewnym sensie te ruchy cenowe, wzrostowe, spadkowe, one już są zaprogramowane, czy też ustawione, czy też rynek jest na tyle zmanipulowany, że te cykle się powtarzają, a pewne wydarzenia są po prostu w dużym skrócie takie jakby, może to zakrawać jakąś teorię spiskową, ale mogą być kreowane na poczet tego, aby właśnie w odpowiednich miejscach był wzrost czy też spadek, gdy duży kapitał już po prostu z rynku, moi drodzy, wyjdzie bądź w niego wejdzie. Więc patrząc na cykliczność Bennera, przed nami jeszcze do tego końca roku dwa tysiące dwudziestego szóstego teoretycznie jest ruch wzrostowy możliwy. Co jest bardzo ważne, oczywiście pamiętajcie, że nie są to ani porady, ani rekomendacje inwestycyjne, ale Bitcoin naśladuje S and P.
I w tym momencie Bitcoin w miejscu, w którym jest, czyli jest to moment, w którym cena się zatrzymała, jest lokalna konsolidacja. Po wcześniejszym wyjściu z konsolidacji, gdzie czekaliśmy na to wyjście górą naprawdę długo, ale wszystko się zgadzało, czyli mamy faktycznie ten wzrost. Nawet były takie momenty, że wiecie, niektóre osoby mówiły i bardzo słusznie, że mówimy cały czas to samo, że czekamy na wyjście z konsolidacji, no bo jeżeli masz coś, co w większości działa, w sensie strategię, to trzymasz się jej, a nie zmieniasz się jak taka chorągiew, niezależnie czy zawieje z lewej czy z prawej. Czyli trzymamy się strategii i oczekujemy na dany ruch. A pamiętajcie, że po takich konsolidacjach, jakie widzicie teraz, czy widzieliście wcześniej, najczęściej są właśnie bardzo dynamiczne, dynamiczne ruchy. <clears throat> Dobra, idziemy dalej. E, czyli teraz tak, mamy, moi drodzy, konsolidację na tym etapie rynku. Naturalnie jest nowa cena, nowy czas, ale zobaczcie, że taka oto konsolidacja na tym etapie rynku, czyli po wyjściu z wcześniejszej konsolidacji, po halvingu, była również gdzie? No właśnie, po trzecim halvingu w roku dwudziestym. Nawet miesiące plus minus się zgadzały, czyli mamy listopad, grudzień, a teraz mamy, moi drodzy, tutaj zobaczcie proszę, grudzień, styczeń. Czyli mamy inną cenę, inny czas, ale w tych samych miejscach jest ten ruch, ok? Poprzedni tutaj ruch, jeżeli chodzi o cykliczny, cykliczny wzrost po, po wybiciu konsolidacji, po halvingu, też zobaczcie, że były te konsolidacje, one cały czas się powtarzają, czyli cena jest inna, czas jest inny, ale struktura ceny, to co jest najważniejsze, jest taka sama, czyli duży kapitał rozkłada zlecenia w taki sam sposób. Zobaczcie, przed wyborami w Stanach Zjednoczonych wrzuc-, wrzucałem film na swój kanał Trumpowe, Love czy coś w tym stylu. Taki tytuł miał ten film, gdzie mówiłem o tym, że tak czy siak będą dalej wzrosty. Dlaczego? Bo samo wydarzenie ma tylko dopalić dany ruch, a do transakcji dochodzi już znacznie, znacznie wcześniej na rynku i też nieraz to pokazywaliśmy, czy przed wyborami w Stanach, jeżeli chodzi o, o Trumpa, czy jeżeli chodzi o ostatnie dane i a propos inflacji. Na Twitterze publikowałem właśnie wpisy i tak cena zrobiła to, co było w strukturze ceny, niezależnie od tego, co było, jeżeli chodzi o dane inflacyjne. Dobra. Czyli tak, aktualnie trwa konsolidacja. Z tej konsolidacji ja prywatnie spodziewam się dalej wyjścia górą, czyli tak patrząc bardzo lokalnie, na ten moment cenę trzyma strefa dziewięćdziesiąt siedem sto, no do aktualnej ceny. Od tej strefy cena powinna dalej wzrastać. Jak wiecie, tą wzrostową strefę oznaczyliśmy przed, przed weekendem, czyli, czyli do tej strefy cena spadła, odbiła.
Bardzo dynamiczny ruch, który właśnie, moi drodzy, został wykonany, czyli widzimy, że cena reaguje na tych poziomach. To jest dla mnie najważniejsze, nie interesuje mnie żadna dopisywana ideologia, czy, czy, czy skupianie się na tym, że ktoś gdzieś coś powiedział, jakieś newsy, bo to nie jest strategia, tylko po prostu, moi drodzy, jest to potem takie podchodzenie do rynku, jakby to miał być jakiś hazard, czy, czy, czy miejsce, które ma nam dostarczać emocji. Ok? Więc to jest strefa prowzrostowa, która teraz trzyma cenę. Dopóki ona nie jest wybita, dalej możliwy jest ruch wzrostowy. No jeżeli zostałaby ona wybita, no to niestety przechodzimy w tą szerszą strefę wzrostową, która sięga aż poziomu osiemdziesiąt jeden tysięcy pięćset. Ale na razie spokojnie, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćdziesiąt trzyma po prostu dalszy możliwy wzrost ceny, więc tak, ja prywatnie dalej spodziewam się ruchu prowzrostowego. Jeszcze gdy spojrzymy na jedną ciekawą rzecz, to jak wiecie, dwudziestego stycznia siedemnastego roku też było zaprzysiężenie prezydenckie. I nawet teraz możecie zobaczyć, że przed tym zaprzysiężeniem cena zrobiła to samo, co w tym roku, w tym sezonie, też przed zaprzysiężeniem, czyli mieliśmy lokalny dołek, nowy lokalny dołek, zebranie wszystkich ludzi, całego kapitału, którzy handlują na to, że nowy dołek oznacza kolejne możliwe spadki, gdzie no, tak patrząc bardzo ogólnie, oczywiście nie, nie ujmując niczyjej strategii, ale no, takie podejście no, na rynku jest najczęściej zbierane w drugą stronę i tak właśnie dzięki temu, że ludzie handlują czasem na podstawie, wiecie, takiego bardzo emocjonalnego podejścia, to potem jest za co wzrastać, tak? Czyli gdy ludzie sprzedają tam, gdzie są dołki, to duży kapitał ma od kogo odkupować, jak na targu, tak? Lewa strona, prawa strona, wszystko musi być wyrównane, aby dochodziło do, do transakcji, ale gdy, moi drodzy, nie ma od kogo kupić, no to naturalnie oznacza to, że nie, że nie ma sprzedających, nie ma od kogo kupić, tak więc sprzedający muszą też być, moi drodzy, w jakimś, w jakimś stopniu wywołani do po prostu rynku, do, do, do otwierania swoich pozycji. W tym roku to samo, lokalne dołki, zebranie tej, moi drodzy, płynności, następnie trend prowzrostowy. I spójrzcie proszę, tutaj mieliśmy sytuację, gdzie po dwudziestego stycznia było podbicie do góry i powrót, a tutaj mamy sytuację, w której po dwudziestego stycznia mamy też podbicie do góry i powrót. Czyli na ten moment, co jest bardzo ciekawe, ten bardzo oczywiście lokalny ruch ceny jest podobny. To też pokazuje, że ten sam kapitał na rynku obowiązuje i też, że druga strona rynku, czyli klienci detaliczni, też po prostu na rynku są. Cena zachowuje się bardzo podobnie, mimo tego, że dzisiaj ta cena wynosi sto tysięcy, a tutaj wynosiła ona tysiąc dolarów. Oczywiście jest to taki prosty tutaj przykład.
Nie po to, wiecie, wrzucam analizy zawsze przed ruchem, czy to było przed inflacją, czy przed wyborami w Stanach, czy a propos cyklu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, żeby teraz, wiecie, całą ideologię wszystkiego, wszystkiego tłumaczyć, bo na to już czas był. Więc, kochani, mam nadzieję, że wszystko jest jasne, za dużo na rynku się nie zmieniło. Trzeba się uzbroić po prostu moim prywatnym zdaniem w cierpliwość i też pamiętajcie o tym, żebyście, moi drodzy, byli najzwyczajniej w świecie bezpieczni, czyli nieważne ile ja mówię o jakimś możliwym scenariuszu, to i tak dla mnie każda analiza ma tą samą wartość ryzyka, czyli ja, moi drodzy, jestem daleki od tego, żeby na jedną analizę ryzykować załóżmy pięć procent kapitału, a na drugą analizę na podstawie tej samej strategii pięćdziesiąt procent kapitału. Wtedy nie da się w długim terminie jakichkolwiek efektów, moi drodzy, osiągać. Ok. Zapraszam Was serdecznie do odtworzenia też, też poprzednich filmów. Nawet jeżeli macie ochotę, to filmu z przed dwóch lat, gdzie obliczaliśmy właśnie dołek Bitcoina, gdzie mówiłem nieco szerzej o cykliczności, bo to wszystko, moi drodzy, się powtarza i nie będę w ogóle zaskoczony, jeżeli w ciągu właśnie lutego będzie albo lokalny dołek i dalej od razu trend wzrostowy, bądź już zaraz rozpoczniemy dalej ten trend wzrostowy. I zobaczycie, że wtedy media dopiszą mega, poprzez media zostanie dopisane bardzo dużo pozytywnych informacji a propos rynku krypto, poprzez media, poprzez dużo, dużą ilość influencerów, którzy mają płacone, niektórzy z nich za, za właśnie posty, za promowanie danego kierunku myślenia. Zobaczycie, że będzie hossa, którą po prostu, moi drodzy, będzie trudno dalej dogonić. Ja wiem, że wiele osób jest znudzonych i bardzo dobrze. Dlaczego? Rynek was potrzebuje. Rynek potrzebuje tych znudzonych, tych, którzy będą sprzedawać, bo duży kapitał musi mieć od kogo po prostu odkupić. Ta sytuacja, która jest teraz tutaj, jest to sytuacja w takiej małej skali, porównywalna, jeżeli chodzi o brak cierpliwości i o potrzebę oczekiwania na ruch, tak jak to, moi drodzy, było tutaj po czwartym halvingu, gdzie zobaczcie, wiele ludzi, jak było po czwartym halvingu, wyciągajmy wnioski. Po czwartym halvingu wiele ludzi było zaskoczonych, że nie ma hossy. A po ilu halvingach od razu była hossa? Po, po trzecim? Nie. Trzeba było poczekać ładnych parę miesięcy. To może po drugim? Nie. Trzeba, trzeba było poczekać na ładnych parę miesięcy. To może po pierwszym? Trzeba było poczekać, o, dwa miesiące na ruch. Tak więc zobaczcie, że cena jest inna, czas jest inny, ale struktura rynku jest taka sama. Pamiętacie te dołki? W tych dołkach się ze mnie śmiali. Śmiali się śmiać, że niemożliwe jest to, że cykl będzie powtórzony. Dzisiaj, obserwując analizę sprzed dwóch lat, gdzie określałem te możliwe dołki jako właśnie już koniec bessy i początek nowej hossy, to wszystko, moi drodzy, po prostu się zrealizowało i Bitcoin zrobił razy pięć. I znowu była, była gadanina, że przecież kryzys, sryzys, że to niemożliwe.
Ale rynku nie interesuje to, co ty uważasz. Rynek interesuje to, a raczej rynek jest sterowany przez to, co już jest w cenie. Zresztą ostatnie wydarzenia to a propos inflacji, wyborów i tak dalej, nieraz to pokazały. Przypominam, moi drodzy, również, że dzisiaj o godzinie dwudziestej będzie live, gdzie omówimy sytuację na altcoinach, na Dogecoinie, na Bitcoinie. Nie wiem prywatnie, czy na tym live'ie będę. Na pewno będzie, moi drodzy, Dominik. Bądźcie proszę, bo będzie to wykonane, będą to analizy wykonane na żywo. Dzisiaj o dwudziestej wystarczy się zapisać, klikając w link pod tym filmem. Jest to link rygielski radek kropka p l i tam już się, kochani, tam, kochani, zostawicie swojego maila, zapiszecie się i będziecie na spotkaniu dzisiaj na żywo, bo przed tym spotkaniem wyślemy oczywiście link do pokoju na live, więc dzisiaj dwudziesta będzie live. Pamiętajcie proszę o wsparciu zrzutki, bo dla Was może być to coś niewielkiego, kilka kliknięć, kilka, kilkadziesiąt złotych, a dla kogoś będzie to, moi drodzy, lepsze życie. Dobrego dnia, dzięki, że jesteście, ja też z Wami jestem. Czy jest trochę lepiej, czy jest trochę gorzej. <laughs> Zdrówka, kochani, zdrówka, pamiętajcie, dbajcie o siebie, odpoczywajcie. To tyle. Do zobaczenia. Pozdrawiam gorąco, odmeldowuję się, czekamy cierpliwie na dalszy ruch i naprawdę bądźcie proszę bezpieczni, bo jak wiecie, w grudniu wszystko, o czym mówię, się po prostu realizuje jota w jotę, jedno po drugim, jedno po drugim. Przed świętami również, gdy były te tematy wyborowe, wszystko idzie, w listopadzie też jedno po drugim, jedno po drugim. Ja nie mam szklanej kuli i dlatego jeżeli załóżmy dzisiaj nie mam racji, to ta jedna nieracja, patrząc na ostatnie pasmo, gdzie pod rząd bardzo dużo wchodziło, nie może być, moi drodzy, problemem. Dlaczego? Bo wtedy robimy z rynku hazard, a gdy, gdy mamy podzielony rachunek, trzymamy stałe ryzyko do każdej decyzji, to jedna stratna nie zabierze całego poprzedniego, moi drodzy, zysku. Dbajcie o to, bądźcie bezpieczni. Na dzisiaj to już koniec, bo też już po prostu mi się nie ukrywam, że po prostu najzwyczajniej w świecie po ludzku nie chce. Dobrego dnia, pozdrawiam gorąco, dziękuję Wam, że jesteście. Cześć.